W bieżącym roku spodziewamy się dobrej koniunktury na rynkach rozwiniętych, dlatego też właśnie tam zalecalibyśmy inwestowanie. Spodziewamy się dwucyfrowej stopy zwrotu w związku z dobrą koniunkturą na tych rynkach. Jeżeli chodzi o rynki rozwijające się, rynki emerging market tak zwane, to tutaj zalecałbym większą ostrożność i raczej podejście selektywne do poszczególnych krajów jakby indywidualnie. Tutaj zdecydowanie odradzamy Rosję czy Ukrainę. Jeśli chodzi o Turcję, mamy nieco pozytywną opinię, natomiast też jednak to ryzyko chyba jest niewspółmierne do potencjalnych zysków. Jeśli chodzi z kolei o rynek polski, to raczej widzimy większe podobieństwa z rynkami rozwiniętymi niż z rynkami wschodzącymi. Dlatego też tutaj zalecamy, że tak powiem, kupno tych akcji, bo też spodziewamy się około dziesięcioprocentowych stóp zwrotu na tym rynku. Jeśli chodzi o pozostałe klasy aktywów, zdecydowanie negatywnie, jeśli chodzi o dług krajów rozwiniętych. Mamy perspektywy podwyżek stóp procentowych, więc raczej będzie trudno osiągnąć satysfakcjonujące stopy zwrotu. W przypadku krajów emerging market znowu mamy sytuację, że zależy od poszczególnych krajów. W niektórych przypadkach ta relacja potencjalnej stopy zwrotu do ryzyka rzeczywiście może być atrakcyjna, ale musi zostać jak gdyby indywidualnie sprawdzona. Jeśli chodzi o surowce, tutaj na razie jeszcze mamy negatywne view na ten rynek, choć spodziewamy się w drugiej połowie roku, że ta tendencja zostanie odwrócona.